Cześć, dzisiaj jesteśmy w Cupra Studio po to, żeby odebrać Formentora V Z, ale zanim to zrobimy, zjemy sobie Cupra ciasteczko, wypijemy Cupra kawusie i do zobaczenia za chwilę w garażu podziemnym, bo tam odbieramy Cuprę Formentor V Z. Słuchajcie, jesteśmy już w Cupra garażu i odbieramy Formentora V Z w pięknym, takim, ja nie wiem, szampańskim kolorze. Wygląda świetnie i jest jeszcze jedna fajna rzecz, którą chcę wam pokazać. Panią operator zapraszam bliżej. Nie wiem, czy to będzie widać, bo się odpaliło światło, ale tutaj są takie piękne Cupra. Chodzi mi o to. Fajnie, fajnie, że wszyscy jesteśmy obudzeni i wiemy, o co chodzi, co tu robimy i na co czekamy, o jaką Polskę walczymy. Dobra, możemy jechać, zabieramy Formentora na jazdę próbną. Ale najpierw na myjnię. Słuchajcie, i tradycyjnie już przed testem musimy sobie furkę umyć, więc furkę sobie myjemy. Możesz piękne przebitki zrobić jakieś tutaj, wiesz. A może Julka, ty chcesz umyć?
Just then.
Słuchajcie, dzisiaj test naprawdę bardzo wyjątkowy, nie tylko dlatego, że mamy naprawdę wyjątkowy samochód Cupra Formentor V Z, ale przede wszystkim dlatego, że w końcu, po wielu dniach oczekiwania, mamy Wam do zaprezentowania samochód spalinowy. Także przed Wami Cupra Formentor V Z.
Ale co to właściwie jest Cupra Formentor? Bo to jest bardzo ciekawy model. Cupra Masterzy, którzy są, którzy są sprzedawcami tych pięknych samochodów w, w Cupra Studio, często skarżą się, że klienci porównują Cuprę do Seata i rzeczywiście bardzo często się tak zdarza, że ludzie myślą, że Cupra to Seat albo Seat to Cupra. Otóż, moi drodzy, nie. Cupra to jest zupełnie inna marka i to rzeczywiście czuć, a Cupra Formentor to jest specjalny model, bo pierwszy model w stu procentach od początku stworzony dla Cupry. Nie jest to Seat z przyklejonym znaczkiem Cupry, tylko jest to prawdziwa pierwsza Cupra, a tutaj mamy Cuprę, pierwsza Cupra, a tutaj mamy <laughs> dalej lekcja polskiego, a tutaj mamy Cuprę Formentor po faceliftingu w takim pięknym szampańskim kolorze i tutaj już sam przód auta widać, że został odświeżony i wygląda z tej perspektywy zupełnie inaczej niż wersja przed faceliftingu, zdecydowanie bardziej agresywnie, ale słońce dzisiaj na nie wiem, czy dam radę. Ale dlaczego Cupra to nie Seat? Po pierwsze mamy piękny, miedziany znaczek Cupry, więc to nie Seat, to Cupra. Idziemy dalej. Po drugie mamy tutaj piękne felgi z takim miedzianym motywem. Dalej miedziany to jest kolor Cupry i logo Cupry. I trzecia bardzo fajna rzecz, która mi się podoba w tym modelu, czego nie znajdziecie w marce Seat, to jest to, że to jest taki S U V coupé. Tutaj ta opadająca linia dachu nadaje takiej większej agresji tej sylwetce i to, co mamy pod maską. Mamy tutaj silnik dwa zero, znany z Audi S trzy, trzysta trzydzieści trzy konie mocy, napęd na cztery koła, słuchajcie. Więc za chwilę sprawdzimy, jak to jeździ, ale pokażemy wam jeszcze wnętrze samochodu i Maciek podzieli się swoimi, i Maciek podzieli się swoimi spostrzeżeniami, jeżeli chodzi o design samochodu i wygląd zewnętrzny. Słuchajcie, Tu Grzegorz, witam się z Wami z przyszłości. Jak wróżbita Maciej, dziś pytanie, dziś odpowiedź. Czy warto obserwować nasz kanał? Tak, warto, bo będziemy robić dla Was jeszcze ciekawsze, jeszcze fajniejsze rzeczy. Mamy w planach naprawdę taki fajny projekt, więc klikamy e, suba i subujemy nasz kanał, bo warto, pamiętajcie. Ale zanim Maciek, jeszcze trzy słowa z tyłu. Tutaj mamy taką e, listwę świetlną, że tak powiem. A dlaczego świetlną? Bo nawet znaczek Cupry jest teraz pięknie podświetlany. Tego nie było w generacji sprzed faceliftingu. Dodatkowo mamy oznaczenie V Z, czyli wiemy, że tutaj na światłach się nie warto łapać, bo jest naprawdę mocno. I przez środek e, napis Cupra, taki motyw, który się pojawia teraz często w motoryzacji. Widziałem to w Porsche, widziałem to w Tesli, więc z tyłu samochód prezentuje się w ten sposób. Ja uważam, że bardzo fajnie, jest to spójne z innymi nowymi modelami Cupry. A zamiast anteny mam piękną lotkę w kształcie płetwy rekina. Ale Cupra Formentor to przede wszystkim sportowy charakter i widać to po takich naprawdę dużych przetłoczeniach na masce. I wracając do tego lakieru, to jest taki, nie widziałem tego szczerze mówiąc nigdzie, nawet w palecie Audi Exclusive czy B M W i tak dalej. Jest to taki matowy kolor. Pani operator podpowiada mi, że to nie jest szampański, tylko brązowy, ale świetnie wygląda ze znaczkiem z miedzianymi dodatkami. Dalej jak przejdziemy z przodu, zapraszam panią operator od frontu. Tak, idziemy, super. To mamy bardzo dużo takich motywów trójkątów, które się przez całe nadwozie, że tak powiem, powtarzają. One są tutaj, one są tutaj, to jest charakterystyczne dla marki Cupra. Dodatkowo tutaj mamy prawdziwe, aż sobie kucnę, niefejkowe wloty powietrza, więc to sugeruje, że jest to samochód sportowy. Zobaczymy, jak tym się jeździ, a jak jeszcze pani operator się obróci trochę tutaj, to zobaczymy, że ten nosek tego samochodu jest taki, stamtąd pani nie zobaczy, tak bardziej z profilu, że jest taki naprawdę bardzo fajny i agresywny, to wygląda super. I siadamy do środka, bo w środku dzieje się naprawdę sporo, a największym zaskoczeniem dla mnie były fotele, ale zaraz je wam pokażę, więc siadamy, pani operator zapraszam, lecimy do środka. Słuchajcie, ale jak już siedzimy w środku, to pierwsze, co zwraca uwagę, to są fotele. One są naprawdę bardzo sportowe. Siedzimy tak naprawdę w miejskim crossoverze, no bo Formentor to nie jest sportowy samochód, a te fotele sprawiają, że mamy takie poczucie, że jesteśmy w sportowym samochodzie. To trzymanie boczne jest, ja bym wręcz powiedział, nawet takie chamskie. Tego wcześniej, poza takimi modelami jak Audi R S ze R S trzy ze sportowymi fotelami nie spotkałem. Tutaj przypominam, dalej mamy silnik dwa zero, więc to fotele, te fotele to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny element wyposażenia tego samochodu. Zresztą jak na nie popatrzymy, to tak, z tyłu mamy karbon, tutaj mamy oczywiście znaczek Cupry. Fotele są, jest to połączenie alkantary z materiałem, z takim zwykłym materiałem, z takim miedzianym przeszyciem Cupry, ale fotele są sterowane elektrycznie, więc to jest, to jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o takie dalsze odczucia, no to wiadomo, pierwsze co robimy, siadamy, dotykamy kierownicy i ta kierownica już takiego sportowego wrażenia nie sprawia. Mogło, ten wieniec mógłby być trochę grubszy, żeby te odczucia były takie, wiecie, kompletne, no bo nawet jeżeli to nie jest sportowy samochód, to za coś dopłacamy i chcielibyśmy się tak czuć naprawdę na full sportowo, a to takie poczucie dają fotele, kierownica już niestety nie.
Dalej pani operator zmieni kadr i opowiem wam trochę o interfejsie i systemie multimedialnym. Słuchajcie, trzymam mikrofon w ten sposób, ale to po to, żebyście mieli lepszą jakość dźwięku, żeby wam moja kurtka nie szeleściła. Tak wygląda kierownica. Na kierownicy mamy przyciski. Ich jest całkiem sporo, to jest super. Takie moje pierwsze wrażenie jest takie, że jest na odwrót do tego, co jest w Audi. No a teraz mamy muzę. Maciek, wyłączysz muzę?
Two hours later.
Tutaj mamy obsługę głośności, tutaj komputera pokładowego. Ten egzemplarz ma podgrzewaną kierownicę. Fajny jest ten przycisk start, który jest tutaj. No i tutaj mamy przycisk Cupra, ale to już podczas jazdy sprawdzimy, do czego on służy. E, dalej taki ekran, który jest przed kierowcą. On jest bardzo podobny do tego, co jest w Volkswagenie. No i ekran multimedialny. Po pierwsze, to, na co ja zawsze narzekam, to na to, że obsługa klimatyzacji nie jest z przycisków, no bo te przyciski są tutaj, ale no one nie są nawet fizyczne, są takie, nie wiem, haptyczne przyciski jakieś są. Całą klimatyzację obsługujemy tutaj, ale żeby to zrobić, musimy uruchomić zapłon, więc uruchomię, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Nie wygląda to źle i wydaje się być w miarę przejrzyste. Oprócz tego mamy CarPlay, który bardzo fajnie działa, wyświetla się na całym ekranie, więc to jest super. Oprócz tego mamy Drive, czyli tryby jazdy. Mamy tutaj Comfort, Performance, Cupra, to znaczy Cupra, trzeba to sprawdzić, Offroad, Drift i tak dalej. Tutaj ustawienia pojazdu, no i sam interfejs, jeżeli chodzi o menu, wygląda tak, więc tutaj jest pojazd, ustawienia. Taki po prostu standardzik, jest to przejrzyste, wygląda lepiej niż w Volkswagenie, lepiej niż w Skodzie, ale nie lepiej niż w Audi. Jeżeli chodzi o grupę Volkswagena, to wydaje mi się, że najfajniejszy jest ten interfejs w Audi i to, co jest fajne w Audi, to jest to, że jak dotykacie, to macie taką wibrację na ekranie, to jest takie bardziej haptyczne i mi się to podoba. Dlaczego ja nawiązuję do Audi? Dlatego, że często klienci, którzy kupują Cuprę, rozważają właśnie tego typu marki i dla mnie Cupra to jest trochę Audi dla ludzi, dla ludu i to jest w sumie fajna alternatywa dla Audi, bo można się wyróżnić na drodze. Można się wyróżnić na drodze, dlatego że Cupra tak dużo jeszcze nie jeździ, po prostu.
Teraz zobaczymy, jak Cupra Formentor wygląda z tyłu i tak samo trzeba najpierw wejść, a to nie jest takie proste, ponieważ tutaj jest olbrzymi próg. To znaczy widać po prostu, że podłoga jest na dużo niższym poziomie niż ten próg. To będziecie widzieć lepiej na przebitkach, ale jak już zajmiemy miejsce, to powiem wam, że przede wszystkim no to jest po prostu poezja. To, co oni zrobili na tym fotelu z tyłu, na fotelu kierowcy i pasażera z przodu, to jest po prostu dzieło sztuki i ja tutaj zdecydowanie wolałbym siedzieć z tyłu niż z przodu, no chyba że za kierownicą, ale to jest nie dość, że takie ładne, to jeszcze takie gładkie, po prostu mega satysfakcjonujące, przynajmniej ja tak mam, nie wiem, czy macie podobnie. No i jeżeli chodzi o kanapę, to ona wygląda praktycznie tak samo jak fotele, to znaczy jest z takiego dziwnego połączenia, trochę jest tej ekoskóry, trochę jest takiej alkantary, która chyba też jest eko, trochę jest takiej właśnie materiałowej tapicerki z jakąś taką dziwną plecionką. To mi te plastikowe elementy, one mi się kojarzą z taką e, żyłką wędkarską. Kto łowił ryby, to wie, o co chodzi. To serio tak e, mi to przypomina.
W wyglądzie i w dotyku. Poza tym mamy oczywiście nawiew klimatyzacji. Wydaje mi się, że jest tutaj trzecia strefa, nawet jestem pewien. O, do tego są oczywiście dwa porty U S B C i podłokietnik, najważniejsza rzecz. Podłokietnik jest, jest nawet, słuchajcie, przebicie do bagażnika. I jak już jesteśmy przy bagażniku, jeżeli chodzi o bagażnik, to jego pojemność różni się w zależności od tego, czy mamy Cuprę Formentor z napędem na przód, czy na cztery koła. W naszej wersji, czyli z napędem na cztery koła, jest to około czterysta dwadzieścia litrów, w wersji z napędem na przód jest to około czterysta pięćdziesiąt litrów. Jest jeszcze wersja plug-in, ona ma znacznie mniejszy bagażnik, ale skupiając się na tej wersji, na tym bagażniku, no to on jest po prostu jak bagażnik.
Wow!
Nie powiedziałbym, że jest jakiś mega wysoki próg załadunkowy, chociaż tutaj troszeczkę tego progu jest. Jeżeli chodzi o to, co jest pod podłogą, to jest nic. To znaczy zestaw naprawczy jakiś, nie wiem, czy to jest akumulator, nie, to jest po prostu zestaw naprawczy i tyle. Więc tutaj nic się raczej nie wciśnie, podłoga jest mega gruba, mega twarda, spoko, ale raczej często nie będziecie jej podnosić. No i tyle, no można sobie zamontować tutaj em, siateczkę, jest jakiś haczyk, jeden, drugi, nawet trzeci, czwarty widzę. I oparcie kanapy z tyłu, ono się składa i jeżeli to zrobimy i jeżeli położymy to oparcie, to wtedy powstaje nam płaska podłoga. Więc jeżeli chodzi o ładowność tego samochodu, to myślę, że jest naprawdę bardzo sensowna, no bo jednak ten samochód nie jest jakiś wielki, jeżeli chodzi o gabaryty, nie jest gigantyczny, a tutaj naprawdę wyobrażam sobie, że można wcisnąć całe mnóstwo różnych rzeczy.
Jak się Cuprą Formentor V Z jedzie? Po pierwsze, to o czym mówiłem wcześniej, wracam do tego, fotele sprawiają wrażenie bardzo odczucia z bardzo sportowego samochodu. Mamy czerwone światło, to sobie pogadamy. Kierownica już mniej, a jak z samą jazdą? No, powiem Wam, że pierwsze wrażenia są takie, że ten samochód w ogóle nie prowokuje do trochę szybszej jazdy. Co jest fajne, to jest to, że on jest taki sztywny i zwarty. Ten układ kierowniczy daje takie poczucie, że samochód jest wycięty na miarę, więc prowadzi się go w miarę precyzyjnie. Rozmawialiśmy sobie tutaj chwilę o takiej bezpośredniej konkurencji dla Formentora i dla mnie najbliżej to jest Audi Q trzy, ale Formentor jest fajniejszy. Jest ładniejszy, jest niższy, ma fajniejszą linię nadwozia, więc mi się bardziej podoba. Jest B M W X jeden, który mi się w ogóle nie podoba. A tak z Volkswagena na przykład, tak już krążąc w grupie Volkswagena, to w, w ogóle nie mam takiego pomysłu. Ale ja czuję tutaj taki vibe tego samochodu, że Formentor to jest takie trochę Porsche Macan dla trochę biedniejszych ludzi. Kat.
Nie, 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 nie jest.
Nie jest? Maciek mnie tutaj prostuje, że to nie jest Porsche Macan. Może i nie jest. Ja się trochę tutaj poczułem jak w Macanie, dwa razy nim jechałem i dla mnie to jest Macan. Ale tak, żeby się poczuć trochę bardziej sportowo, to sobie odpalimy w kierownicy, z kierownicy tryby jazdy i zmienimy z tego komfort na performance. Czy jest bardziej sportowo? Nie ma jak się rozpędzić, ale nie czuję jakiejś różnicy. Ale Maciek mi tutaj cenną uwagę zdradził, że tryb Cupra to jest taki tryb Performance Plus i tutaj słychać. Po pierwsze mamy dźwięk z głośników, mam nadzieję, że zaraz wpadniemy na jakąś drogę, gdzie będziemy się mogli trochę rozpędzić i czuć, że ta reakcja na gaz jest taka szybsza i przyjemniejsza. I dwa, w tym trybie Cupra mamy strzały z wydechu, więc to też jest fajna Sprawa. No jedzie. Czuć, że jedzie, ale skrzynia z takim delikatnym lagiem. Dziwne. We trójce jest ciekawiej, no ale zobaczymy, dajemy szansę, na pewno fajne jest zawieszenie i fajnie się, pomimo tego, że jest suwem, trzyma drogi, ale tutaj mamy pięćdziesiątkę, więc sobie zwalniamy. Hamulce nie są takie y, precyzyjne i ostre, jak mieliśmy w B Y D. No takie mam mieszane uczucia, bo tak z jednej strony niby jedzie, skrzynia jednak trochę... Może to trzeba łopatkami? Nie, bo jest e, tryb automat. Skrzynia trochę malaga, fotele są fajne. Nie wiem, nie wiem. Może Maciek powie wam więcej, jak się przejedzie. Dla mnie na razie, jeżeli chodzi o takie wrażenia z jazdy, jeżeli mam e, wychodzić z tego założenia, że to jest samochód z takim zacięciem sportowym, no to ja chyba średnio to czuję, oprócz fotela, który jest genialny. Jak widać, jeżeli chodzi o tryby jazdy, to jest samochód trochę bardziej wszechstronny. Zmienię sobie na prawy pas, bo mamy tutaj również tryb, e, trip, jeszcze raz. Więc mamy tutaj jeszcze tryb off- off-road, który możemy wykorzystać to, że ten model jest suwem i nie wiem, ma pewnie siedemnaście centymetrów prześwitu. I mamy tryb drift. I jak odpalamy drift, to od razu jest ostrzeżenie, że jeżeli jesteś debilem, to tutaj nie działa w trybie drift, kolego, kontrola trakcji. Więc fajnie, że są takie możliwości. Ja nie wiem, dalej, dalej jakoś nie, nie, nie potrafię poczuć tego samochodu. To jest dźwięk z głośnika. On mnie chyba trochę bardziej denerwuje niż sprawia, że się czuję jakoś sportowo, ale ja chyba wiem, z czego to wynika. To wynika z tego, że jak ja tutaj usiadłem, zobaczyłem te fotele i zobaczyłem, jak one trzymają na boki, szczególnie nogi. Tych nóg w ogóle nie można rozłożyć. Nawet jakby jakaś pani chciała rozłożyć. Żarty to ja mam dziarskie, nie? Takie dla starych ludzi. I y, dalej poczucia z tego fotela są naprawdę sportowe, a sam samochód taki no, sportowy nie jest. Jest fajny, jest poprawny, jest okej. A czy jest sportowy i czy warto dopłacać, czy może nie lepiej wybrać tej Cupry, tej wersji dwa zero trochę mocniejszej, a niekoniecznie dopłacać za V Z? Tego nie wiem, ale trochę pojeżdżę i wam powiem, a teraz za kierownicę przesiada się Maciek, który wam opowie o swoich wrażeniach z jazdy.
To, co mi osobiście najbardziej się podoba w całej marce Cupra, to jest to, że te samochody są dosyć wyjątkowe. Jeżeli chodzi o konkurencję, jeżeli chodzi o inne samochody, które widuje się na drodze, to one się wyróżniają. Ja jeździłem różnymi Cuprami. Ze względu na moją pracę mam tą przyjemność niewątpliwą czasem się przejechać i jeździłem zarówno Terramarem, jak i Tavascanem, jak i Leonem, jak i Formentorem zwykłym i teraz jeszcze jadę V Z, to też nie jest mój pierwszy raz, więc czasami po prostu w tym aucie, w tych autach spędzam czas i sobie zawsze myślę, co w tym aucie jest takiego fajnego, że mi ono się podoba. I wydaje mi się właśnie, że to jest zarówno design zewnętrzny, jak i wewnętrzny, że on jest jakiś taki po prostu wyróżniający się na drodze, to co wcześniej mówiłem. Są też rzeczy, które mi się nie podobają i zaczynając od tego, że tutaj mamy tą ekologiczną skórę, która we wszystkich nowych samochodach po prostu daje się we znaki, jak tylko się na nią patrzy, a jak się dotyka, no to jest jakby potwierdzenie tego, co się widzi. Ale to jest jeszcze do przełknięcia, no bo generalnie nie ma w tym nic jakiegoś bardzo nieprzyjemnego. Natomiast no strasznie plastikowy we wszystkich modelach Cupry jest klakson. To jest po prostu To, że to jest twarde, to jest pół biedy, ale po prostu widać, że to jest hamuwa straszna. Do tego ten znaczek Cupry to też jest hamuwa straszna. On jest bardzo ładny, żeby nie było, naprawdę jest ładny. Ale po prostu nie wiem, czy tylko ja macam klakson, jak sobie jeżdżę samochodem, może to jest jakieś zboczenie moje, ale to jest generalnie na minus, bo ogólnie wykończenie, jak miałbym opisać, to jest naprawdę na plus, jeżeli chodzi o jego spasowanie, użyte materiały, no to tak jak właśnie powiedziałem przed chwilą, jest trochę plastiku, jest trochę ekoskóry, ale takie są po prostu czasy i to trzeba zaakceptować. Jeżeli ktoś chce mieć prawdziwą skórę, no to może sobie kupić Bentleya, który jest pewnie z dziesięć razy droższy od tego samochodu. Więc wydaje mi się, że Cupra jako marka to są właśnie samochody dla osób, które chcą mieć jakiś taki w miarę przyziemny samochód, na którym będą mogły polegać, który nie jest jakiś mega drogi, ale jednocześnie oferuje Ci coś więcej niż taka Skoda, która jest nudna, niż Volkswagen, który jest też nudny, niż Audi, które może i nie jest tak nudne, ale też nie jest na pewno tak ciekawe. Cupra jako marka z całą pewnością w jakimś takim D N A swoim, jeżeli chodzi o markę, ma wywoływanie silnych emocji i myślę, że jeżeli tylko ktoś się interesuje choć trochę motoryzacją, no to rzeczywiście można to kupić, jeżeli chodzi o ten design. Jeżeli chodzi natomiast o jazdę, no to tu się robi nieco bardziej skomplikowana sytuacja, ponieważ Cupra pierwotnie była przecież sportową odnogą Seata, a potem jak powstawała marka Cupra, to to miały być tylko właśnie sportowe wersje Seata, tak? Czy oni tam zaczynali z Cuprą Ateką, która była sportowa, i Cuprą Leonem, który też był sportowy. Dopiero potem to się zmieniło i mimo tego, że my teraz jedziemy sportową Cuprą, która jest naprawdę spoko, w sensie o tym jeszcze zaraz będę opowiadał więcej, no to w ofercie większość jednak samochodów to są normalne samochody, takie same jak w rodzinie po prostu Volkswagena, jak w wymienionych przeze mnie Audi, Volkswagenie czy Skodzie, to jest po prostu inne przebranie tego samego samochodu. One się oczywiście różnią, jeżeli chodzi o właściwości jezdne, ale jeżeli sobie wybierzemy Leona, który ma silnik jeden pięć, sto pięćdziesiąt koni, no to oczywiście on może budzić emocje, ale tylko jeżeli chodzi o design, a nie o właściwości jezdne. Natomiast tutaj nie mamy zwykłej wersji, mamy wersję V Z, czyli najbardziej sportową. I ten samochód jak najbardziej mi się podoba, zaczynając od pozycji za kierownicą. Grzesiek Wam mówił o fotelach, ja się całkowicie podpisuję pod tym. Mega fajny fotel, bardzo głęboki, bardzo agresywny, bardzo ładny, też ciekawy z designu. I no mi się to po prostu podoba. To, że jest ciasny w nogach, to, że jest ciasny w boczkach, to jest spoko, ale na pewno nie każdemu będzie to odpowiadało, więc to jest ważne, żeby sobie to sprawdzić. Jak on się sprawuje na długiej trasie, tego niestety również nie jesteśmy w stanie sprawdzić. Jak się kręcimy Po mieście, to ja nie narzekam absolutnie na nic. Grzesiek też nie narzekał, bo go o to pytałem. Natomiast on jest dosyć twardy. Nie jest twardy jak beton, ale jak na fotel nie jest to, wiecie, kanapa po prostu. Więc to jest do sprawdzenia. I ogólnie pozycja za kierownicą, wykraczając poza fotel, mam na myśli to, że siedzę dosyć nisko, że kierownica jest naprawdę blisko mnie, że samochód jest w miarę kompaktowy, jeżeli chodzi o to, że jest crossoverem. Oczywiście to jest ten najmniejszy segment, jeżeli chodzi o, o suwy, jeżeli chodzi o crossovery, więc samochód sam w sobie nie jest duży. I to wszystko, jak połączycie sobie, tworzy takie bardzo przyjemne odczucie, jeżeli chodzi o prowadzenie tego samochodu. No nie, czyli właśnie to, że ja jestem tutaj ciasno w fotelu, to, że kierka jest blisko mnie, mogłaby być grubsza, ale nie jest też e, źle, po prostu taka zwykła kierownica, więc ani na plus, ani na minus. E, Auto jest właśnie takie zwarte, takie dosyć kompaktowe, więc e, dodając do tego jeszcze e, tą imponującą moc, ponad trzysta trzydzieści koni i napęd na cztery koła, czyli to, że on jest przyczepny i zrywny, to naprawdę wszystko dodane do siebie sprawia, że czujesz się za kierownicą tego samochodu bardzo przyjemnie. Jeżeli chodzi o silnik, to chciałbym tutaj ten samochód zestawić z innym samochodem, który również korzysta z tego samego silnika, czyli dwulitrowe T F S I trzysta trzydzieści trzy konie, ponieważ miałem też okazję jeździć Golfem R w wersji Variant, więc to jest oczywiście trochę inny samochód, natomiast chodzi o samą skrzynię i o sam silnik, bo oczywiście korzystają z tego samego napędu, a tam ten samochód był bardzo ospały. Nawet jeżeli byłem w trybie sportowym, to po wciśnięciu gazu na maksa on miał jakąś taką zwłokę, którą bardzo ciężko mi opisać, bo jeździłem tym samochodem krótko. Natomiast odczucia były takie, jakby to była potężna turbodziura. Nie wydaje mi się, żeby to była turbodziura, ponieważ samochód był na wysokich obrotach ze względu na em, niskie przełożenie, ale odczucie było takie, jakby to była turbodziura, czyli po prostu wciskam gaz i no sekundę musiałem czekać, żeby on tak fajnie odjechał. Tutaj na całe szczęście tego nie ma. Tutaj e, ta moc jest dostępna przez cały czas. Jeżeli tylko jesteśmy w odpowiednim trybie, to naprawdę bardzo fajnie to działa. I to, co mi się podoba, to jest właśnie skrzynia biegów, ponieważ ona ma... <laughs> Co? Żyjesz? Żyjesz, stary?
Tak, mi się w ogóle nie podoba, ale dobra.
Skrzynia biegów ci się nie podoba?
No uważam, że ma trochę laga.
No słuchaj, ja jestem y, inaczej. Mamy tutaj trzy tryby skrzyni biegów, bo mamy D jak Drive, S Sport i mamy jeszcze S plusa. Więc ja te w tym momencie jestem w D, ale jak sobie zrobię S-kę, no to oczywiście jest standardowa sytuacja. Ty jeździsz Audi, no to masz to samo, ja jeżdżę Audi, to też mam to samo generalnie. Po prostu w tym momencie przy sześćdziesięciu na godzinę mamy dwa tysiące obrotów na czwartym biegu, sam przerzuca na trzeci. Normalna sytuacja, tutaj nie ma za bardzo się na czym rozwozić, ale jak sobie y, klikniemy łopatkami i sobie korzystam po prostu z manualnej skrzyni biegów, To w momencie wysokich obrotów i kiedy jest odcina, to on mi nie przełoży tego biegu na wyższy i to bardzo doceniam. Jeżeli chodzi o jazdę torową, to jest mega fajny plus, bo u mnie na przykład w samochodzie jest tak, że jak e, korzystam z manualnej skrzyni, manualnej zmiany e, biegów za pomocą łopatek, to mimo to on mi będzie przerzucał ten bieg na wyższy w momencie odciny. Tutaj tego nie ma i to bardzo doceniam. Natomiast jeżeli chodzi już o automatyczną zmianę biegów w trybie S lub S plus, to ja bym powiedział, że nie ma się do czego przyczepić tak naprawdę.
Wow. Dobra. Słuchajcie, doszliśmy z Maciejem do porozumienia. Drive, tylko w trybie drive jest taki delikatny lag, ale jest. Ale Maciek mówi, że to normalne i zawsze w tym trybie jest lag. Więc ja chowam mikrofon i Maciek wraca.
Mamy dobre zakręty teraz. To nie mogę mówić, muszę się skupić.
Kurwa, ale, ale to z tyłu to trochę majta.
Słuchajcie, właśnie miałem okazję na paru ślimakach zobaczyć, jak ten samochód zachowuje się w zakręcie. Nie wiem, co to była za akcja, ale mieliśmy chyba cztery ślimaki naraz. No nie, że trzeba było ze ślimaka na ślimak, ze ślimaka na ślimak i tak dalej. I powiem wam tak, że jesteśmy na zimówkach, więc oczywiście to nie był pełen potencjał tego samochodu, ale nie było tragedii. Było naprawdę sympatycznie, było naprawdę spoko. Jak na to, że ten samochód jest troszeczkę podniesiony, jak na to, że jest na zimówkach i no generalnie jest zimno, tak, że ten asfalt nie jest też rozgrzany, to naprawdę było w porządku. Sprawdziłem także działanie skrzyni biegów i mi się ona podoba. Oczywiście nie jest tak szybka, jakby się chciało. W jakimś, wiecie, Porsche, jak macie P D K czy skrzynię Ferrari, no to ona będzie dużo szybsza, ale to jest samochód, którego cena zaczyna się od dwustu siedemnastu bodajże tysięcy złotych, więc oczywiście nie można mieć Bóg wie jakich oczekiwań. Natomiast jeżeli chodzi o oczekiwania, jakie miałem po tym samochodzie, to zdecydowanie one były spełnione. Naprawdę można tym samochodem pojechać agresywnie, można pojechać szybko w zakręcie i on wcale się nie poddaje tak łatwo. Szybkie sprostowanie jeszcze w temacie Volkswagena, bo teraz dowiedzieliśmy się, że podobno te nowe Volkswageny mają taką skrzynię, która dostosowuje się do kierowcy i że to ma działać w taki sposób, że jeżeli ktoś przez parę dni jeździł bardzo wolno, bardzo spokojnie, to ja potem, biorąc ten samochód, będę miał jeszcze nastawienia tej osoby. To znaczy, że ta skrzynia ma być w jakiś sposób adaptacyjna i przystosowywać się do nawyków kierowcy. Dlatego być może ona się tak zachowywała, bo miała jeszcze zapamiętane te, nazwijmy to, dane, kiedy ktoś przede mną nią jeździł. Jeżeli tak jest, to powiem tak, bardzo ciekawe rozwiązanie, ale chyba strasznie z dupy. Słuchajcie, właśnie jesteśmy na S C, jedziemy sto trzydzieści sto czterdzieści, więc yy, idealny moment, żeby powiedzieć także o wyciszeniu, które jest yy, niezłe. Jest naprawdę spoko.
Ym, można sobie spokojnie rozmawiać przy właśnie tej y, prędkości sto trzydzieści sto czterdzieści bez podnoszenia głosu. My jeszcze jedziemy bez radia, bez muzyki, która zawsze te szumy troszeczkę wycisza. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o szum z kół, to ja w ogóle nie zwróciłem na to uwagi, być może się nie skupiłem wystarczająco, ale w ogóle mi to nie wpadło w uszy. Jeżeli chodzi o szum powietrza opływające karoserię, no to właśnie to jest to, że on jest oczywiście słyszalny, natomiast w ogóle on nie przeszkadza w tym, żeby sobie tutaj gadać, czy słuchać muzyki, czy sobie po prostu jechać. I Grzesiek jeszcze chciał, żebym powiedział Wam swoje wrażenie odnośnie tego dźwięku, który jest z głośników. No to powiem Wam tak. Nie wiem, czy ja się przyzwyczaiłem do tego, że wszystkie współczesne samochody mają ten patent, ale y, mi to jakoś mega nie przeszkadza. To znaczy, są samochody, w których mi to bardziej przeszkadza. Tutaj, moim subiektywnym zdaniem, on nie jest jakiś turbochamski. Nie jest jakiś mega narzucający się. Oczywiście słychać, że nie jest prawdziwy, słychać, że jest podkręcony, podkoloryzo-, podkoloryzowany, ale bywało gorzej, więc być może ja po prostu jestem miękki i się poddałem, ale mnie to jakoś nie mierzi w tym samochodzie.
W ostatnim filmie obiecaliśmy Wam trzy stówy za komentarz, więc teraz jest ten moment, kiedy odpalam maszynę losującą i losujemy komentarz osoby, której zrobimy bliczka na trzy stówy, więc proszę bardzo, możemy tutaj sobie razem pokazać, fajnie to widać czy nie widać. O, proszę bardzo, losujemy, losujemy, losujemy i mamy pan, e, pan Autorawi dwadzieścia cztery H. E, może do nas napisać wiadomość na Instagramie i zgłosić się po hajsik. Zrobimy tobie chętnie blika. Jeśli nie masz Instagrama, to podbijaj pod tym komentarzem. E, ja ci dam łapkę, więc widzisz, że ci dam łapkę. Czekam na twoją wiadomość. Pan Autorawi dwadzieścia cztery H. Nie wiem, co pan robi. Może o pomoc drogową Autorawi.
Pamiętajcie tylko o tym, żeby zostawić subskrypcję na naszym kanale, bo takich filmów będzie więcej, będą częściej i w ogóle będzie fantastycznie, więc ja się kłaniam nisko. Do następnego i elo.